To ogier rasy kuc walijski, urodzony dwudziestego szóstego maja dwa tysiące trzeciego roku maści linianej. Wyhodowany został w Holandii, a jego właścicielką jest pani Grażyna Konwisorz z Długomiłowic na terenie województwa opolskiego. Wymiary ogiera to sto czternaście, sto trzydzieści pięć i piętnaście ognów metr pędzi. Suma punktów bonitacyjnych siedemdziesiąt dziewięć. Ogier użytkowany jest u swojej właścicielki głównie pod siodłem, charakteryzuje się łagodnym temperamentem. Budowa kuca walijskiego powinna być zwarta, zrównoważona i silna. To prawdziwy koń pod siodło, jak również pociągowy, odpowiednio szybki i wytrzymały w zaprzęgu, ale również dość efektywny i chętny do jazdy pieszej. Powinien charakteryzować się długim, sprężystym krokiem, przednie nogi wysuwać znacznie pod z przodu łopatki. Ma wyraźną akcję nadgarstków, a tylne nogi sprężyste w kłusie. Przed Państwem ogier rasy kuc walijski, ogier Torenhoeven's Milo, stacjonujący na terenie powiatu kędzierzyńsko.